Dzień dobry, mam na imię Michał i dzisiaj przedstawię Wam trzy podstawowe metody czyszczenia stali nierdzewnej po spawaniu. W trakcie spawania na powierzchni stali nierdzewnej, a także na spoinie tworzą się tlenki chromu, a także wierzchnia warstwa wzbogaca się w żelazo, przez co powstają przede wszystkim przebarwienia i zmiana składu chemicznego stali. Jak to usunąć? Mamy trzy podstawowe metody służące do tego. I metody omówię pokrótce. Znane są to na pewno przez Was metody, natomiast warto jest je ze sobą porównać. Metoda pierwsza jest to metoda mechaniczna. Używamy do tego narzędzi szlifierskich. Jest to bardzo szybka i popularna metoda. Natomiast jej podstawowym mankamentem jest to, że powierzchnia spoiny po czyszczeniu mechanicznym, a także powierzchnia obszaru przylegającego bezpośrednio do spoiny różni się wizualnie od pozostałych obszarów występujących na elemencie. Dlatego też zawsze warto jest element mechanicznie czyścić w całości. Należy pamiętać także o tym, że po obróbce mechanicznej powierzchni warstwa ta jest niezabezpieczona. Stal w tym momencie nie posiada swoich właściwości kwasoodpornych i należy tę warstwę spasywować. To jest bardzo ważne i pamiętać należy o tym zawsze. Warstwa niespasywowana jest wrażliwa przede wszystkim na wszystko, co unosi się w powietrzu, a przede wszystkim na cząstki stali, metali, żelaza. One wnikają w niespasywowaną powierzchnię i po pewnym czasie tworzą się nam w tym miejscu ogniska korozji. Drugą metodą usuwania tlenków i przebarwień ze stali nierdzewnej jest metoda chemiczna. Używamy do tego pasty trawiącej. Pasta trawiąca najczęściej zawiera silny kwas, może być to kwas fluorowodorowy. Przede wszystkim metoda polega na tym, że musimy nałożyć pastę na spoinę, na obszar z nią sąsiadujący, odczekać kilkanaście minut, następnie nałożyć drugi preparat, neutralizator, a po wszystkim spłukać. Metoda jest bardzo powszechna, bardzo popularna, ze względu głównie na łatwość aplikowania tych preparatów, natomiast ma dwie, można powiedzieć, podstawowe wady. Pierwszą wadą jest czas. Im więcej mamy elementów, które musimy oczyścić, tym nam się to wszystko bardzo wydłuża w czasie. Druga sprawa jest taka, że powierzchnia po wytrawianiu tym preparatem jest niestety niespasywowana i musimy używać innych preparatów służących właśnie do pasywacji, co z kolei znowu zabiera nam kolejny cenny czas.
Jeszcze jest jedna ważna rzecz. Po użyciu pasty powierzchnia może być zmatowiona. Nie jest to jakiś defekt technologiczny, natomiast wizualnie będzie to na pewno widoczne. Trzecia metoda, która zyskuje na popularności od dobrych kilku lat, jest metoda elektrochemiczna. Wykorzystujemy do tego specjalne urządzenie, a także elektrolit. Metoda polega na tym, że przy użyciu właśnie prądu i elektrolitu oczyszczamy powierzchnię z tlenków i przebarwień. Co jest ważne w tej metodzie? Przede wszystkim to, że podczas czyszczenia od razu mamy powierzchnię spasywowaną. I tutaj te wszystkie procesy zachodzą jednocześnie. Nie musimy czyszczenia powierzchni dzielić na etapy wytrawianie, neutralizowanie, pasywowanie. Tak naprawdę w trakcie jednego szybkiego procesu następują te wszystkie trzy rzeczy. Co jest tutaj ważne? Nie jest naruszona struktura materiału, nie ma żadnych, nazwijmy to, różnic wizualnych i przede wszystkim jest to metoda bezpieczna. Mamy elektrolit o bardzo niskim stężeniu i w przeciwieństwie do tak naprawdę past trawiących, praktycznie jest to metoda, która w rzeczywistości w żaden sposób nam nie zagraża. Urządzenie Most Rapid jest bardzo proste w przygotowaniu do użycia. Podłączamy do napięcia. Następnie przygotowujemy dwa przewody. Ciężko tutaj o pomyłkę. Włączamy urządzenie przełącznikiem, który znajduje się na tylnej płycie. Urządzenie jest gotowe do użytku. Należy teraz przygotować preparaty, elektrolity. Niedużą ilość wlewamy do drugiego pojemniczka. Kolejną czynnością jest przygotowanie szczotki. Podłączenie szczotki do urządzenia jest bardzo proste. Połączenie magnetowe i szybki montaż. Należy wspomnieć, że tuleja jest odporna na wysoką temperaturę, a także na substancje chemiczne. Jest to teflon. Następnym krokiem jest zamoczenie szczotki w elektrolicie. Delikatnie odsączamy i przystępujemy do czyszczenia.
Jak za chwilę zobaczycie, metoda elektrochemiczna jest o wiele, wiele szybsza od pozostałych metod. Zobaczcie, spoina jest już czysta. Następne, co musimy zrobić, to użyć neutralizatora. Wyczyścimy teraz kolejną próbkę. Zwróćcie uwagę, jak szybko ten proces przebiega. Gotowe. Znów neutralizator. Myślę, że doskonale widać czystą metaliczną powierzchnię. Jedną z metod jest także metoda czyszczenia chemicznego przy użyciu pasty trawiącej. Jak widzicie, mamy próbkę, mamy pastę trawiącą. Jest to także powszechnie używana metoda. Polega przede wszystkim na tym, że nakładamy tę pastę na próbkę. Po nałożeniu musimy odczekać kilkanaście minut, a następnie nałożyć neutralizator, co też za chwilę pokażę. Należy zatem użyć neutralizatora. Nakładamy go pędzlem, zgodnie z instrukcją. W przypadku pasty neutralizującej należy poczekać, aż reakcja zostanie zakończona. Ilość pasty musi odpowiadać ilości żelu trawiącego.
Podsumowując, spośród tych trzech metod metoda elektrochemiczna jest, wydaje mi się, metodą najlepszą. Przede wszystkim dlatego, że oszczędza czas. Drugą rzeczą jest to, że powierzchnia metalu jest nienaruszona. I trzecia sprawa to jest właśnie pasywacja, o której cały czas wspominałem. Powierzchnia już po czyszczeniu jest zabezpieczona. Jeżeli zainteresowani jesteście naszym urządzeniem Most Rapid, zapraszamy do naszych najbliższych oddziałów. Jest możliwość przetestowania urządzenia, dlatego nie będzie kupowania kota w worku.